O, dzień dobry. Dzisiaj nagrywamy Vlogmasa na kanale Ola Przybilska.
Jutro jedziemy na wycieczkę. Dzisiaj nie poszłam do szkoły i jest to vlog z wycieczki już. Nagram dzisiaj i jutro jest już wycieczka. Muszę jeszcze zmontować vlogmasy, bo w ogóle nie robię tego. Dzisiaj siedzę w domu, więc to zrobię i wstawię. Dam radę. <coughs> I mam ładne włosy, bo sobie nawałek na noc zrobiłam. <clears throat> Zmontowałam vlogmas z Mają i właśnie się wstawia i idę zrobić sobie jakieś śniadanie i się ogarnąć. I w sumie nie wiem, co dzisiaj będę robiła. Na pewno mam cały wolny dzień, nie poszłam do szkoły, więc będę pewnie czytała sobie, nie wiem, w sumie mam czysto, więc nie będę sprzątała. Możemy otworzyć sobie kalendarz adwentowy. Więc zaczniemy sobie, muszę tą szafę zamknąć. W ogóle jest tak okropna pogoda. Jest wichura, deszcz, jest masakra. Więc zaczniemy sobie od tego kalendarza i tu mamy numerek 17. I mamy znowu piernika. Ostatnio też był piernik. Piernik. Z Omnibio, z Wedlem. Ten kalendarz jest taki lekki. <clears throat> Dzisiaj jest 17 numer. Tu jest numer 17. O kurde, ej, to będzie fajne, coś czuję. Widzę. Nie mogę tego wyciągnąć. Wczoraj była, to pokażę wam. Wczoraj była odżywka bez spłukiwania, ale to się daje na mokre włosy i to się suszy. A to jest odżywka ekspresowa, wygładzająca z efektem rozświetlenia, ma taki brokat. Mam nadzieję, że będzie zostawał na włosach, bo niestety z tych olejków zostaje na rękach i na włosach tego nie widać. Bo to będzie można mieć nawet w plecaku w szkole i sobie psiknąć i odżywić włosy, to będzie super. I mam nadzieję, że się ten psikacz nie będzie zatykał od tego brokatu. No będzie brokat na włosach, bo to się psika od razu na włosy, tylko jak się dotknie, to on pewnie się zgarnie na ręce. Maja, znowu masz zakaz oglądania tego. Teraz, do tej minuty. To jest twój prezent. Zrobiłam od ostatniego filmiku update, prezentuję to całkiem spory, więc pokażę wam. Jezus, mi się... Dobra, jest takie ładne pudełko. Tu dałam, zrobiłam buziaczki, w sensie otwiera się. Ładną wstążkę damy. Zrobimy jeszcze kartkę, bo jeszcze mam 3 dni.
Dobrze, więc pierwsze ukazuje nam się od góry książka Venom 2 i to będzie się podobało bardziej jej mamie niż jej, ale no chciała to kupić, więc jej kupiłam. Ja tutaj mam, telefon się opiera o nią, też mam tą książkę, jest naprawdę super, a jej mama to czyta, jej mama będzie mega zadowolona. No, kupiłam to i to picie, to już pokazywałam w ostatnim filmiku. A tak to z nowych rzeczy to właśnie jest ta książka. Kupiłam w czas na herbatę, taką mega dobrą herbatę. Przysięgam, tak ładnie pachnie w całym tym pudełku, w ogóle tak pięknie pachnie od tej herbaty. Zrobiłam w kopercie powody, za które ją uwielbiam. I są one napisane na wyciętych tych odbiciach ust ze szminką z tyłu. Kupiłam taki zestaw kosmetyków i jest tu delikatny peeling do twarzy, naturalny żel do mycia twarzy i nawilżająca emulsja tonująca. Dokupię do tego jakieś słodycze, dam do tego wypełnienie i będzie mega fajny prezent, myślę. Ja bym się bardzo cieszyła. Do tego chcę jeszcze dzisiaj zrobić, że jak się będzie to pudełko tak otwierało, to tutaj będą wisiały, na pewno dużo osób widziało to na TikToku na przykład, że tutaj będą na sznurkach wisiały na przykład jakieś serduszka i jak się będzie otwierało, to tak fajnie będą zwisały. I na pewno chcę wydrukować kilka zdjęć naszych, jakby wywołać, bo jednak ja kocham zdjęcia na papierze. I myślę, że to będzie fajne, żeby tam dać, żeby miała materialnie. Powyrywałam sobie te okienka wszystkie, żeby zostało tak pusto. I jak patrzę na ten kalendarz, to dopiero sobie uświadomiłam, jak mało nam zostało do otwarcia. <coughs> Robimy sobie śniadanie. Jest 14:30 i dzielę łóżek. Mi zaczęły plecy boleć i brzuch, że leżałam i nic nie robiłam, więc dopiero teraz się ogarniamy. Nie wolno lizać. Przytul się, nie liż. Ozik. Hopsasa. No dobrze, tak się przytula. O tak. O, pięknie, no. Dobra, moi kochani, jest 4:55 i obudziłam się. Musimy wstawać, bo za 40 minut mam zbiórkę. Jezus.
Idealna piosenka do grania w klocki.
Tak, no, rozumiesz to, że Malika włożył nogę tam.
Się nie
Nie, ale mam.
Tu! Chciałaś uciec na chwilę, bo się któryś z nas. Ty się cieszysz, kiedy widzisz uśmiech, który znasz. I Barbie, trzymasz mnie za rękę i przygryzasz moje barwi. Idę nagrać, nie? Idźcie tam jeszcze. Chciałam was nagrać, jak się bijecie. Wow. Bum. Ja cię też uderzę. Nie spodziewał się tego. Bum, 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 bum. Omega. Ej, ładne, mi się podoba. I co twoje dzieło? Mega.
Nie wiem, co tu się dzieje.
Mega pro. Mega pro, to jest mega pro.
Dzięki. Wow, rzucamy, rzucamy.
No kurwa.
O kurde, jak to wygląda.
Piątki? Kto piątkami rzuca? Widzisz, ile tu piątek jest?
Ej, szkoda by mi było piątki, no. Ale tam ile? Jest tam. Dobra, dawaj. 3, 4. No i tyle, fajnie.
No to.
I pieniądze stracone.
Jakie beczki.
No ten roller coaster, no.
No, pójdziemy tam.
O, latam, latam.
Ładne.
Pokaż. Ładne, pokaż.
A co robisz?
Pokaż.
Do czego nagrywasz? To na Vlogmasa?
Tak.
O mój Boże, pozdrawiam! Pozdrawiam, pozdrawiam.
Psychiczna.
Vlogmasa, o mój Boże. Vlogmasy?
Tak! <coughs> Nienormalne, walnięte, nienormalne, walnięte. Patrzcie.
Patrz, tu jest ten napis, nie?
Wow.
Tu jest ten napis jarmark.
No.
I tutaj mamy beczki. Tak jak rok temu, nie?
A to rok temu nie było od zewnątrz, jakby od starówki? No, od starówki było.
Nie, to było rok temu.
Tak, nie na środku było. Koło było takie, kręcąca się karuzela była, a te beczki były tam od boku.
Znaczy, no, beczki są tam z boku właśnie.
A ja patrzyłam i nie było widać. Ej, to nie jest nasza klasa, gdzie jest nasza klasa? Kurzapiał! Dziej. Wow. Co? Ładne światełka, światełka. Światełka, ładne światełka, Amelka, ładne światełka. Jesteś ładnym światełkiem.
Ładne, ładne światełko.
Ja też jestem ładnym światełkiem.
Jesteś piękne światełko.
Pięknym światełkiem.
O, to tak trzeba. O, dzień dobry. Dzisiaj nagrywamy Vlogmasa na kanale Ola Przybilska.
Telefon, to jest teraz nasz vlog.
Nasz Vlogmas, bo jeszcze mi spadnie telefon.
Ja mogę gwiazdę zrobić, ja mogę gwiazdę zrobić.
Zrób gwiazdę.
A to będzie beznadziejne. No i tyle.
Jo!
Tyle. Koniec.
No to tak, idę z takimi koleżaneczkami, Hają i Polą, bo jesteśmy na jarmarku świątecznym. O, i taką Amelką. O, nie pokazałam cię. Przyciski, ja go nie mogę. O nie! Czemu one są tak daleko? Co wy tak pędzicie? Tu idą. Tu idą, a ja idę tu. No to wszystko na teraz, na tyle. To cięcie. To na tyle i pozdrawiam. I możecie mnie obserwować na TikToku.
Ja też. A ja cię.
Nie pamiętam mojej nazwy. Ale na Instagramie też możecie.
Mnie obserwujcie.
Ta. Teraz tych dorośl napis mojego Instagrama.
Tutaj też.
Tego jeszcze będzie kazała zapłacić.
Mordzia, odwróć się. Odwróć się.
Dawaj, że filmujesz.
Nie odwraca się. O, odwrócił się, odwrócił się, odwrócił się. O, mordzia. Dobrze się czujesz? Dobrze się czujesz? O, rosół! Kogo? Nie. Nie. Ja w ogóle nikogo... Pierwszy raz widzę was, kogoś znajomego.
No.
Mogę was nagrać, mogę was nagrać, ciebie też mogę nagrać, ciebie też mogę nagrać. Ej, jest mocno. Cześć. Kłaki różowy, różowy kłak. Ej, mocno, patrz to. Różowy kłak u ciebie widać też, tu masz. I z tyłu masz, tu masz, tylko tak ono widać. I czekaj, jeszcze masz. Tu masz. Ale nie tak mocno właśnie. Ja nie wiem, o co chodzi, ale ci robiłam mocno mega. Ej, ładnie, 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 ładnie. Do stajenki, do jenienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, matkę jego. Idziemy zrobić zdjęcie w fotobudce, tak. Albo nie, bo jest zajęte. Możesz jeszcze powiedzieć, jak bardzo jest ci przykro, że wracamy.
Jest mi strasznie, Strasznie jest mi przykro, że wracamy.
Ale idziemy, ale chodź. Palce. Ej, mega duża jest ta choinka.
No.
Co zrobi to? Zrobił. Dobrze, dobrze, zrobił, zrobił. Dobra, wróciłam już z wycieczki. Wyglądam, jak wyglądam. Mam kolorowe włosy. No, nieważne. Tak jak rok temu farbowaliśmy włosy, jest 22 i pokażę wam, kupiłam coś już, co dawno chciałam. Olejek z Gisu. Jezus, tak się cieszę, że go kupiłam, serio. I zrobiliśmy sobie zdjęcie. Pokażę wam. O, to nie wiem, gdzie one są. Z moją. Zrobiliśmy zdjęcie w fotobudce dowalone. Dobra, ja idę spać. Znaczy myć włosy i idę spać. Jest po wycieczce, no nie wyglądam jakoś pięknie, ale dopiero wstałam. I montuję filmik, właśnie się skapnęłam, że nie mam do czego wstawić, jak robiłam pierniki, więc wstawię do tego vlogmasa, nie wiem, teraz.
You're a mean one. You really are a heel. You're as cuddly as a cactus. You're as charming as an eel. Mr.
Grinch. You're a bad banana. Mr. Grinch. With the greasy black peel. You're a vile one. You got termites in your smile. You have all the bittersweetness of a seasick crocodile. Mr. Grinch, you're a foul one. Friends you don't have. I wouldn't touch you with a 39 and a half foot pole. You're a monster. Your heart's an empty hole. You got garlic. You got garlic in your soul. All them smiles, homie, I turn up frown. All them decorations, I tear them down. You can ask Max, I don't play around. Ayo. Who is this mean fellow with his skin all green?